Cześć, witam Was w kolejnym filmiku. Dzisiaj będzie kolejny filmik z serii Co możemy dać królikom. Podamy sobie królikom seler, ale zanim przejdziemy do podawania, to powiem Wam informację. Tutaj były dwa samce. Jednego sobie przesadziłem tutaj, ponieważ te samce się gryzły. I jeszcze drugą informacją jest to, że tutaj są dwa samce, a ten trzeci, co tu był, jest tutaj. Rozsadziłem je, ponieważ się gryzły. Ten samiec został podrapany przez któregoś z tych, z tamtych pod okiem. Już mu na szczęście tego nie widać. Dobrze, teraz przejdziemy sobie do podawania. Zanim przejdziemy do podawania, powiem jeszcze, że ja podaję seler w takich małych kawałkach, ponieważ nie mam go zbyt dużo. Daję im tak czasami. Oczywiście seler nie można podawać raz, dwa razy w tygodniu. Ja nie podaję, ponieważ go tyle nie mam. No i można podawać większe kawałki. Ale wszystko jak podajemy królikom, nie można podawać w za dużych ilościach i za, za często, ponieważ królik to delikatne zwierzę. Może mu się coś po tym stać. Przejdziemy do podawania. Dla tej samicy taki kawałek. Zaraz zacznie jeść. Teraz inny kawałek dla tego samca. Ogólnie nie sprzedałem na razie żadnego królika. Taki kawałek dla tego samca. I tutaj dwa kawałki. Tu samiec je. Tutaj też. Dobrze, przejdziemy sobie dalej. Teraz damy sobie tej samicy O S C. Taki kawałek. Ta samica jest bardzo dzika. Ale myślę, że uda mi się ją jeszcze trochę uspokoić. Ją przyniosłem z tamtej klatki tutaj.
Wszystkie króliki miały dzisiaj wymienianą ściółkę. Dobrze, damy sobie teraz temu samcu obok. Taki kawałek. Ten sam jest największy z tych wszystkich młodych. No już nie takich małych, bo... I tu jest kolejny samiec. Dobrze, przejdziemy sobie dalej. Tutaj samice. Taki kawałek. Tamtym dwóm samcom dalej. Tu jeden. Tutaj drugi. I przejdziemy dalej. Jeszcze do dwóch królików. Tu tak jak była, tu jest samica. Ta czarna. I tu w ostatnim, no, w ostatnim boksie jest ten sam jest ten bury. On był tam, gdzie jest teraz samica O S C. Przesadziłem go tutaj. Tu jest trochę ciemno, ale myślę, że trochę widzicie. Zobaczymy sobie jeszcze, jak inne króliki jedzą. Tu samica O S C trochę jadła.
Tu jest ten samiec. Ogólnie teraz króliki hodują mi się dobrze. Nie chorują. Nie zakupiłem jeszcze samca, ale jeszcze mam trochę czasu. To na tyle w dzisiejszym filmiku. Zapraszam Was na stronę na Facebooku. Zapraszam do obejrzenia moich innych odcinków. Subskrybujcie, łapkujcie i cześć.